I nic więcej tam nie było i te wszystkie elementy odnajdziecie Państwo tutaj w najrozmaitszych konfiguracjach. Oczywiście jest ten wielki wątek odwoływania się do religii, bo poza mitologią religia była tym kolejnym nurtem reinterpretowanym przez Malczewskiego, aż do tej słynnej uzurpacji, która nie jest zresztą jedyną w historii sztuki, bo poczynając od Dürera ta tożsamość artysty z Chrystusem pojawiała się w sztuce zachodniej również wcześniej. Na pewno odkryciem dla wszystkich będzie ostatnia sekwencja wystawy, która od tytułu, bo te tytuły, które tutaj umownie zastosowaliśmy, Wspomnienie młodości, hołd sztuce i muzie i Pusty dwór, to jest ta ostatnia część. W tym pustym dworze, gdy Malczewski zakończył pisanie wspomnień z życia, zakończył ten wielki cykl, z którego my tutaj pokazujemy dwa obrazy, z cyklu Moje życie, Jacka nad stawem, znajdującego się w tej pierwszej części wystawy, i Mojej duszy, która znajduje się w ostatniej części. Zamieszkał, właściwie zamieszkał, bo do tego Krakowa wracał rzadko, ze swoimi siostrami i tam zaczął malować już inaczej. Zmienia się forma, zmienia się kolorystyka, zaczyna to wszystko pogrążać się w takiej refleksji o życiu, o przemijalności i pogodzeniu się z tym losem. I te obrazy, które właściwie są trochę obok, bo Malczewski jest gwiazdą przełomu wieków tak naprawdę i takiego chcemy go zawsze widzieć. Natomiast ta twórczość z późnych lat dwudziestych jest zapomniana i prawie nigdy nie pokazywana. Tutaj na pewno będziecie Państwo mieli niespodzianki. Ale niespodzianką są też rysunki i ja o Malczewskim mogę długo, także ja nie chcę Państwa zamęczać. Zapraszam bardzo na wystawę, bo te nowe jakości, które się pojawiły przy konserwacji, przy oprawieniu tych obrazów, jestem naprawdę niezmiernie wdzięczna pracowniom wszystkim i malarstwa sztalugowego, i malarstwa na płótnie, i malarstwa na drewnie, i pracowni papierowej, i przede wszystkim stolarni za trud, który włożyli przy tym kryzysie. Tak naprawdę ta wystawa jest nie tylko rocznicowa, ona jest też kryzysowa. Mamy nadzieję, że spełni oczekiwania.
Dziękuję bardzo. Chciałabym przed, przed zaproszeniem Państwa na wystawę, chciałam jeszcze tylko, wprawdzie już miałam głos i, i mogłam już powiedzieć więcej, <laughs> ale chciałam jeszcze dodać, że wystawa jest naprawdę rewelacyjna.
Zobaczą Państwo sami. Wystawa odmienia ikonografię Malczewskiego, tą, tą, tę, którą znamy z, z publikacji o Malczewskim. Pokazuje obrazy wyciągnięte z magazynów, tak jak mówiła, jak mówiła przed chwileczką pani Harazińska. I, i jestem pewna, że wiele z tych obrazów będą, będzie dla Państwa jakimś prywatnym odkryciem. Dla mnie, która, która również zna Malczewskiego raczej z publikacji niż ze zbiorów magazynowych, były, było kilka takich odkryć na wystawie. Jednym z tych odkryć był, było, był, był wizerunek, wizerunek studia z nieprawdopodobnie modernistycznym obrazem modelki, która nie wygląda jak modelka z czasów Malczewskiego, ale, ale jak modelka z, z, drugiego, z drugiej połowy dwudziestego wieku przynajmniej. Um, a I innym odkryciem był obraz religijny um, e, przedstawiony w konwencji rodzajowej, um, temat zwiastowania. Um, ale jestem pewna, że dla Państwa, um, znaczy, że każdy z Państwa um, będzie w stanie znaleźć, znaleźć dla siebie jakieś, jakieś dzieło Malczewskiego, które, z którym nie byli Państwo zapoznani przedtem i który jak gdyby otworzy oczy na tego innego Malczewskiego, który, którego prezentujemy w dobie, w dobie kryzysu. Bardzo ważna informacja to jest to, że, że, że ta wystawa jest jeszcze o tyle szczególna, że nie tylko pokazujemy wszystkie obrazy Malczewskiego z naszych zbiorów w liczbie stu trzydziestu w porównaniu do dwudziestu eksponowanych na stale, na stałe w Galerii Malarstwa Polskiego, ale pokazujemy również cały zbiór i to potężny zbiór naszych rysunków, rysunków Malczewskiego z różnych okresów twórczości, przede wszystkim z bardzo wczesnych okresów twórczości, kiedy jeszcze nie był malarzem i kiedy jeszcze nie był artystą, był, był tylko początkującym artystą, ale, ale jest to zbiór bardzo interesujący również pod tym względem, że nigdy nie był publikowany i nigdy nie był prezentowany w całości. I opracowanie tego zbioru zawdzięczamy pani Aleksandrze, Aleksandrze Janiszewskiej. Wprawdzie z tego zbioru tysiąca rysunków pokażemy tylko dwieście, pokazujemy na wystawie około dwieście, ale wszystkie rysunki z naszych zbiorów znajdują się na płycie C D, która jest dołączona do katalogu. Jest to mm, pierwszy rodzaj tego rodzaju katalogu przygotowany przez nasze muzeum, który oprócz tekstu wykorzystuje również nowe medium, czyli, czyli płytę, płytę C D.
Także bardziej szczegółowych informacji na temat, na temat katalogu rysunków i na temat zbioru rysunków może udzielić pan, Państwu pani Aleksandra Janiszewska. Czy chciałaby Pani coś powiedzieć?
Chciałam jeszcze tylko uściślić, ponieważ ten katalog nie mógłby powstać, gdyby nie olbrzymia pomoc ze strony pani Ani Grochalik i pani Ani Rudzińskiej, ponieważ no, bez nich byłoby to niemożliwe. Zawsze jak w przypadku takich katalogów nie jest to dzieło jednego autora, tylko całego zespołu i chciałabym to też podkreślić. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie katalog prezentacji rysunków, rzeczywiście jest to wydarzenie tutaj na skalę naszą tutaj e, olbrzymie, dlatego że jest to największy zbiór rysunków Jacka Malczewskiego w Polsce. Zbiór, który ma olbrzymi zespół rysunków dziecięcych, które pozwalają zajrzeć w głąb wyobraźni, jakby proces kształtowania się twórczości Jacka Malczewskiego, zupełnie nieznany, więc to też jakby w połączeniu z odkryciami z przestrzeni malarskiej, tutaj możemy poznać jakby jego osobowość od środka zupełnie. Więc mam nadzieję, że ta wystawa będzie w ogóle okazją do zawarcia nowych znajomości z Jackiem Malczewskim, artystą tak znanym i uznanym, a jakby wciąż jeszcze nie do końca poznanym, więc dziękuję.
Dziękuję bardzo. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć przedtem. <clears throat> Chciałam Państwa uczulić na to, że oprócz standardowej publikacji towarzyszącej wystawie, to jest katalogu e, pocztówek oraz e, płyty C D, e, przygotowaliśmy tym razem e, szereg tak zwanych gadżetów, czy też suwenirów, suwenirów towarzyszących wystawie. To znaczy e, wchodzą do w, chyba najciekawszym suwenirem jest e, jest apaszka zaprojektowana, która wykorzystuje wzór rysunku Malczewskiego, tak? Czy to jest rysunek? Akwareli Mal- Malczewskiego przedstawiającej pejzaż z drzewem, z jarzębiną, przepraszam. <clears throat> Jest jeszcze inna apaszka, która ma inny wzór. Następnie mamy notes rysunkowy, papeterię, coś dla dzieci, Malczewski książeczka do kolorowania yy, oraz yy, aha, yy, ołówek yy, designerski yy, oraz yy, to się nazywa? Yy, podkładka pod mysz komputerową. Zapraszamy na wystawę.